Najbardziej opłacalną inwestycją nie są akcje, nie są krypto, ale Ty sama. Cześć, jestem Wiesława, od trzech miesięcy w tradingu, sama przeszłam tą drogę, wiem dokładnie, co jest dla Ciebie najważniejsze. Moją intencją jest Ci pokazać, dlaczego trading to najlepsza inwestycja w, w siebie, więc jeśli ten temat Cię interesuje, zostań ze mną do końca, a teraz zapisz sobie to i obserwuj mnie, żeby nauczyć się zarabiać. Dosłownie byłam tam, gdzie Ty jesteś teraz, totalnie zielona. Inwestowałam w innych, ale nie w siebie. I posłuchaj uważnie, bo inwestycja w swoje umiejętności to najlepsze rozwiązanie. Bo masz rozwój osobisty, stajesz się bardziej pewna siebie. Dostajesz nowe perspektywy, patrzysz na świat szerzej, poznajesz ambitnych ludzi, rozwijasz, edukujesz się finansowo, rozumiesz, jak działają pieniądze, uczysz się rozwiązywać problemy. Twój mental shift, budujesz siłę psychiczną. Zamiast wydawać na rzeczy, inwestujesz w umiejętności, które zarabiają przez całe życie. Napisz inwestycja, jeśli też chcesz inwestować w siebie.